Tym razem, moi drodzy, przygotowanie dania, które w klasyce kuchni polskiej istnieje od zawsze. To przecież rzecz, którą doskonale znacie. Zasada bardzo prosta, czyli mięso trzeba zaromatyzować, odrobina oleju i po prostu smażymy. Cyk. Takie gałązki rozmarynu najlepiej dodać od razu do mięska. I teraz to wszystko przekładam do żaroodpornego naczynka. Z mięskiem sprawa jest załatwiona, ale tak naprawdę nie powiedziałem wam do końca, jakie to jest danie. Chyba. Powiedziałem? Okej. To musimy się wrócić do początku. Moi drodzy, a teraz pokażę wam, jak zrobić potrawę, która kiedyś gościła na polskim stole. Łopatka w sosie chrzanowym, ale zupełnie inna niż ja ją jadałem w dzieciństwie. Dobra, to jeżeli mamy wyjaśnioną potrawę, to teraz przejdźmy już do tego etapu, gdzie byliśmy. Cebula i czosnek. Cebula pokrojona w kostkę, czosnek w plastry. Ta sama patelnia, na której smażyliśmy mięso, odrobina oleju i to znacie doskonale. Cyk. Dzisiaj rzecz, która może sprawić, że i wasza łopatka, czy jakiekolwiek inne mięso przygotowane w sosie chrzanowym będzie zupełnie inaczej smakowało. Dzisiaj gruszka. Wycinamy z gruszki gniazda nasienne. Na ósemki, tak żeby łatwo nam było później to wszystko dodać do środka. Wybierajcie gruszkę twardą. Cebula do środka. I znowu troszeczkę tłuszczu na tej samej patelni, gdzie jest mnóstwo aromatu po mięsie, po cebuli, po czosnku. Układamy gruszki. No i teraz zrobimy coś, co będzie równoważyło kwaśność tego wina, czyli miód. Od razu na patelnię, do gruszek i zalewamy to winem. Pozostała ilość wina trafia również tutaj do naczynia. Tak naprawdę chciałbym, żeby to mięso rzeczywiście udusiło się bardzo powoli w winnym sosie. Płynu powinno być troszkę więcej, więc możemy zalać to spokojnie odrobiną wody, którą to wodę i tak później odparujemy. Aha, i jeszcze miało być cytrusowo, skórka z cytryny. Cyk i cyk. To ma się dusić minimum 1,5 godziny na wolnym ogniu, od momentu zagotowania. Ale w międzyczasie pokażę wam jeszcze jedną rzecz, którą chciałbym z całą tą potrawą podać. Uparowana pietruszka, pokrojona w długie, ładne kawałki, na 4, na 3, w zależności od tego, jak grubo macie pietruszkę. Układamy to wszystko na blaszce. I robimy podobną rzecz, jaką robiliśmy z mięsem, czyli doprawiamy. Doprawiamy skórką z cytryny, odrobiną soli, pieprzu, polewamy oliwą Ponieważ uparowana w minimalnej ilości wody pietruszka, ale również seler, zachowuje swój naturalny, słodki smak, nie dodaję tutaj miodu. Wszystko to delikatnie tylko w tej oliwie obtoczę, w skórce z cytryny i w takiej postaci wkładamy to do piekarnika. Temperatura 200-210 stopni i chciałbym, żeby brzegi tej pietruszki mocno się opaliły. Mamy 1,5 godziny. Dobrze jest wziąć ciekawą lekturę. Pewne jest jedno, moi drodzy. Cukiernikiem nie zostanę. Nie ma co z nim konkurować. Warto się uczyć od mistrza. Dobra, zostawmy słodycze na deser. Muszę wam to pokazać. Przyjemna. Pamiętajcie o tym, że jeżeli chcielibyście uraczyć naprawdę swoich gości, to warto ją zrobić dzień wcześniej, zostawić do wystygnięcia w sosie i dopiero później następnego dnia odgrzać. Ale sos musi być jeszcze doprawiony. Taki sos, jak większość szlachetnych sosów, należy przetrzeć. A to robi dużą różnicę pomiędzy miksowaniem. Tak, żeby do sosu dostał się również miąższ, żeby dostały się wszystkie rozgotowane cebulki, żeby dostał się rozgotowany czosnek. To wszystko jest naprawdę bardzo miękkie i nie chciałbym tego stracić, więc to wszystko dokładnie na tym drobnym sicie przecieram. Mamy lekko tylko zaciągnięty sos i trzeba go jeszcze mocniej odparować, trzeba jeszcze delikatnie go zredukować, ale trzeba go też doprawić. I doprawiamy tym, co już stanowi istotę dobrego sosu chrzanowego, czyli śmietanka i chrzan. Jest. 3-4 łyżeczki chrzanu do środka. Do tego słodka śmietanka 30%. Troszkę soli. I to jest sos, jaki lubię. Cudownie pachnący gruszką. Może być lekko pikantny, jeżeli dodam więcej pieprzu albo też chrzanu. Dobra. Odrobina zmrożonego masła. I, drogie siostry, narzędzie, które może sprawić, że sos będzie zupełnie inny. Dobrze, przygotowanym sosem mogę podlać wreszcie mięso, skórka z cytryny i na samym końcu mój as z rękawa. Pieczona pietruszka. Z reguły pisząc i komentując to, co robię, do czego oczywiście namawiam, pamiętajcie, żeby naciskać te wszystkie ikonki, no nie wszystkie na tak, z kciukami do góry, to klikajcie. To pomoże mi i wam spotykać się częściej. Natomiast w swoich komentarzach piszecie bardzo często, że pokazuję, że fajnie, że opisuję, że niby smaczne, ale nigdy nie próbuję. Cokolwiek powiem, i tak prawdopodobnie będę posądzony o stronniczość. Ale to jest naprawdę dobre.